Siemanko, z tej strony Polus, witam was bardzo serdecznie dzisiaj w odcinku z Mighty Questa, mianowicie nowy event Keepers Hunt, który wyszedł wczoraj. E, już wam pokazuję, tutaj jak widzicie dwa dni zostało, wczoraj wyszedł ten event. Jakoś nie udało mi się wczoraj go nagrać, także go nagrywam dzisiaj i wrzucę też go dzisiaj. Mm, Co do, co do eventu, jest on spoko, każdy go może zrobić, da radę ten event zrobić w sumie jeden dzień. Także w jeden dzień e, da radę zrobić. E, co dzisiaj wam pokażę, jak robić ten event i pokażę wam, gdzie jest każdy boss lub mini boss e, na mapie w Mighty Questie, w każdym jakim zamku i tak dalej. Mm, może to się osobom przydać, tym, którzy nie wiedzą. Także na początku mamy tutaj misję, którą zaraz pokażę, jak zrobić. E, Takie misje wam będziecie mieli wyświetlane, na początku będziecie mieli chyba cztery albo pięć i macie napisane, na jakim difficulcie to macie robić. Tutaj e, na przykład jest napisane hard difficult, macie normal, no i jeszcze macie e, najlepszy, mianowicie chyba to jest na, mm, zaraz już wam mówię, to jest napisane extreme, tak, chciałem powiedzieć coś innego, ale w każdym bądź razie mm, extreme mode. I teraz tak, jeśli chodzi ogólnie o takie questy, co jeszcze można mieć? Można mieć na przykład quest, że na przykład na hard modzie musicie zabić jakiegoś mosia, mo- bossa, używając na przykład, nie wiem, Water Axa, albo całego setu czterogwiazdkowego, albo na przykład yy, różdżki, takie, takie rzeczy można, możecie mieć i autowiny na to działają. Na przykład macie questa, że musicie używać jakichś trzech konkretnych skilli, wystarczy, że ubierzecie te skille, klikniecie sobie autowina ticketem i macie od razu tak jakby e, zaliczonego questa. My tu teraz mamy questa e, Defeat, e, Defeat Necronancy. Necronancy to jest boss, tak jak każdy tutaj z tych questów, także wchodzimy sobie i on był na hardzie do zrobienia, także wchodzimy sobie hard, wchodzimy sobie na akt dziewiąty i wchodzimy sobie na castle dziesiątkę. Także możemy to zrobić autowinem, zrobimy to normalnie i zaraz y, po tym, jak wam zaliczę tego questa, będziecie mieli po prostu y, listę wszystkich bossów, będę mówił na przykład, y, jaki jest boss i nazwę bossa, będziecie mieli nawet zdjęcie bossa, tutaj się po e, mojej lewej stronie e, będą wyświetlać e, bossy i tak dalej. I z nazwami, i będziecie mieli napisane, na jakim akcie możecie go na przykład, na jakim zamku, na jakim akcie możecie go też y, spotkać. Nie wiem, dlaczego nie użyłam skilli, ale to tam mniejsza. No i zabijamy sobie tego bossa. Jak zabijemy sobie tego bossa, teraz nam quest powinien się zrobić. Więc czekamy chwilkę i quest już będzie zrobiony. Loading sto procent. No i jak widzicie, mamy to już zrobione. Dobra, mamy do claimowania, także robimy i od razu się pokazuje kolejny quest Defeat Glare Again i tutaj jest na Extreme, no i dostajemy za to już dwieście kluczy i dostajemy za to akurat sześciogwiazdkowy item. Także teraz wam będę mówił ogólnie nazwy, jakich, yy, gdzie ogólnie znaleźć te bossy.
Więc się przydają wszystkie, znaczy prawie wszystkie bossy robicie na Adventure. Jeden jest boss, mianowicie Skeleton King, którego od razu wam mówię, że robicie sobie w Keepers Colosseum. On tam jest jako trzydziesty pierwszy mobek do zabicia, także tam jest Skeleton King. No i oprócz tego mm, na tutorialu robicie Cursing Carla oczywiście, mm, także to, to już chyba każdy wie, który gra już w tą grę, to jest normalne. Tutaj macie po lewej ogólnie, jak on wygląda. Pierwszym bossem, który ogólnie będzie taki, no to myślę, że akt pierwszy, zamek trzeci, tutaj jest boss, mianowicie Little Larry i e, tam robicie wszystkie questy na temat tego bossa. Kolejny boss to jest akt drugi, zamek dziesiąty i to jest Almighty Owl. E, zamek kolejny, czyli kolejna strona, to jest akt trzeci, no i zamek dziesiąty, tam macie Wendy the Widow, e, sobie znajdziecie. Czyli takiego pająka tutaj, jak widzicie, e, po mojej lewej stronie. E, Kolejny boss jest na akcie czwartym, na dziesiątym. Tak jak wiecie, każdy boss jest na dziesiątym, tylko wam tutaj mówię, jakie to są bossy, nazwy i po lewej macie taki poradnik szybki. E, także na akcie czwartym na dziesiątce znajdziecie Charging, e, Charging tego Harlesa. Także, także to jest taki dzik ciekawy tutaj po lewej stronie, e, ogólnie macie, jak on tam e, wygląda. Akt piąty, dziesiątka, to jest Breathing Prince i on ogólnie, z tego co pamiętam, nawala takimi kulkami. Także może być ciekawie. Mm, cross, crossowe szoty robi, także tam musicie po prostu, jeśli nie macie, da radę go zrobić ogólnie, jeśli nie macie takiego samego majta wymagającego, da radę go zrobić, tylko musicie uniki robić. Także ogólnie można tam zawsze spróbować. Kolejny boss y, toksyczny to jest na szóstce, y, szósty akt, dziesiąty zamek, to jest Stealthy Stan i to jest taki y, jakby szczur, można powiedzieć, który właśnie zatruwa. Y, na akcie siódmym za to znajdziecie Magic Mike'a, y, fajnego maga. Ogólnie mi się on zawsze podoba z wyglądu, skille też ma bardzo fajne. Akt ósmy. Co do aktu ósmego, na zamku dziesiątym znajdziecie takiego fajnego jakby Glaring Glena, który rzuca kulkami, w sensie strzela i jest też ciekawie. E, jeśli nie macie majta, to trochę chyba go raczej nie zrobicie z tego powodu, że omijać te kulki to trochę ciężko. E, akt dziewiąty, lecimy dalej. Akt dziewiąty, zamek dziesiąty, Necronancy, którego właśnie robiliśmy. E, jest bardzo spoko. Akt dziesiąty, zamek dziesiąty, Blobby Bob. Ostatni oczywiście boss. E, co do mini-bossów, mamy ich aż trzech w grze, także e, lecimy od początku. E, udajemy się na akt trzeci i zamek piąty. Wszystkie mini-bossy są na piątce. E, są ich trzy w grze, nie? To nie jest tak, że każda piątka ma mini-bossa, tylko po prostu są trzy akty, gdzie są te mini-bossy. A tak w każdym akcie dziesiątym, tak jak było już poprzednio, wymieniłem, gdzie każdy boss jest. E, na akcie trzecim, co gdzie mamy? Na akcie trzecim mamy na piątce tutaj Mamy bossa o imieniu Swarming Steve i to jest tak jakby um, krab, coś takiego, znaczy no krab to nie jest, ale kurde jakiś taki robal fajny, wielki. Um, to mamy na akcie trzecim, na akcie siódmym jest kolejny, czyli musicie trochę sobie poprzebijać. Akt siódmy, zamek piąty, e, macie Sherling Shauna, takie, takiego typa goblina z działem. No i kolejny jest na akcie dziewiątym, mianowicie zamek piąty i to jest Calcium Clyde i on już tak nawala trochę z, jakby z działa. Także to by było wszystko na temat tego eventu, e, ponieważ w tym evencie chodzi o to, żeby właśnie zabijać sobie takie bossy, także możemy sobie zrobić. Glaring Glen jest na akcie, tak jak mówiłem, jest na akcie ósmym, także zrobimy sobie go na ekstremie i zobaczycie, że no, możemy otwierać sobie tam dwie skrzyneczki od razu, także jak najbardziej. E, to było na ekstremie do zrobienia i akt ósmy udajemy się. Akt ósmy, zamek dziesiąty, dwadzieścia pięć energii, nie ma problemu. Także lecimy. E, bosika zabijemy, no i będziemy mieli w sumie za darmo dwie skrzynki epiki do otworzenia, które właśnie sobie otworzymy. E, myślę, że nic ciekawego nie dropnie, to norma. Ale z-, może, może coś. Dobra, także zabijamy sobie bosika. Boss zabity, nawet nie trzeba uników robić. Um, także let's go. I będziemy mieli kluczyki. Um, misje w każdym bądź razie chyba się dodają na bieżąco, bo wczoraj na przykład jak skończyłem, to nie miałem w ogóle misji. E, dzisiaj już jak wbiłem do gierki, to już miałem misję. Także misje mogą się dodawać na bieżąco, z każdym dniem. No jak widzicie, już znowu nie mam misji, także, także, także akcja ze wczoraj się powtarza. E, otworzymy sobie tutaj e, dwa epiki na koniec odcinka i będzie spoko. Uuu, setowe coś? Może być. Nie wiem, czemu nie klikłem drugi raz klucza, ale dziwny, dziwny traf jakiś setowy i ten wypadł. O, ty, ja chyba częściej będę nagrywał te openingi. Wyobraźcie sobie, że otworzyłem jakieś hmm, wczoraj dziesięć skrzynek, gdzie wypadł mi tylko jeden, e, znaczy nie epiki, tylko te e, setowe. Wypadł mi jeden setowy item z dziesięciu skrzynek. Teraz dwie skrzynki, dwa setowe. Hmm. Chyba częściej muszę nagrywać. E, co prawda jakieś krapy myślę, ale no się przydadzą do ascendu i tak dalej. Majta trochę mam mało w porównaniu do, do, do ludzi, którzy <laughs> mają teraz Majta po dwa miliony ponad. Ale się nabije, mamy dużo rzeczy do ascendowania, już chyba spodnie nawet mogę zrobić na, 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 na najwyższy ascend, ponieważ mamy tutaj y, ascend jeden spodnie, za chwilę będę robił je tutaj na dwójkę. I w sumie jeszcze mam jedną kopię, czyli może mi się uda zrobić na więcej? Kto wie.